Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris. W dzisiejszym odcinku opowiem troszeczkę o miejscach, w których można dosyć szybko wyfarmić sobie spore ilości tutaj materiałów rzemieślniczych. Materiałów takich jak ceramika, tytan, elektronika czy stal. Potrzebne to jest nam wszystko do rekalibracji sprzętu. O ile samego sprzętu nie opłaca się za bardzo wytwarzać, o czym już opowiadałem, o tyle, o tyle rekalibracja tego, co znajdziemy, przydaje się jak najbardziej. Często znajdujemy przedmioty, które po prostu nie posiadają cech, które byśmy chcieli, albo posiadają te cechy zbyt niskie i przerzucamy sobie wtedy z innych przedmiotów. No i wtedy przydaje nam się tutaj dosyć, posiadanie dosyć sporej ilości tych materiałów. Dosyć często gdzieś tam trochę tego brakuje i po rekalibracji jednej, dwóch rzeczy, no niestety trzeba się gdzieś wybrać, gdzieś tego szukać. Oczywiście to leci też na standardowych misjach. Jeżeli no, nie robimy tego zbyt często, to wiadomo, wystarczy. Natomiast w momencie, w którym mamy kilka rzeczy do zrekalibrowania, może się okazać, że, że zabrakło i trzeba udać się po nowe. I teraz gdzie tego szukać? Jednym z najbardziej chyba znanym i takim lepszym miejscem jest farma słoneczna, czyli punkt kontrolny znajdujący się w East Mall. Żeby do niego dotrzeć, to możemy czy z misji głównej z muzeum, czy tutaj z Air and Space Muzeum, nie ma znaczenia. Tutaj ten obszar jest wypełniony dosłownie tym sprzętem. Zanim się tam jednak udamy, warto sobie włączyć radar. Czyli inaczej mówiąc, musimy porozmawiać z dowolnym oficerem w dowolnym przejętym punkcie kontrolnym i podarować mu trochę zasobów. Dzięki temu uaktywni nam się coś, co się nazywa wykrywanie. Jeżeli jeszcze tego nie macie, to, to sobie musicie to odblokować wcześniej, ale myślę, że na tych poziomach wszyscy przynajmniej mają albo pierwszy, albo właśnie już do końca rozwinięte. Żeby to aktywowało się, trzeba podarować przynajmniej po pięćdziesiąt, znaczy podarować po pięćdziesiąt. Tutaj musi się przynajmniej znaleźć na pięćdziesiątym tutaj poziomie, na sto. O właśnie. Aktywniło nam się wykrywanie, dzięki czemu w promieniu dwudziestu metrów przez dziesięć minut będziemy widzieć wszystkie przedmioty, wszystkie rzeczy, które można, torby, skrzynie, które można otworzyć. Tak jak tutaj zresztą widzicie, zaświeciło się to wszystko. Łatwiej to wtedy oczywiście wykryć. Jeżeli jednak dopiero zaczynacie grę i nie posiadacie jeszcze tego wykrywania, to jest ono dostępne tutaj u kwatermistrza, atuty i znajduje się w tym miejscu. Mamy wykrywanie jeden i wykrywanie dwa.
To drugie daje tylko jeszcze wykrywanie wrogów w promieniu dwudziestu metrów, natomiast te najważniejsze jest te pierwsze, tak? Aby mieć, możemy z tego już skorzystać. I proszę bardzo, dotarliśmy w okolice, zaczynamy poszukiwania. Tego jest naprawdę tutaj od zatrzęsienia. Naprawdę, naprawdę ogromne ilości sprzętu się tutaj walają. Każdego rodzaju zresztą. Wystarczy tylko biegać zygzakiem od jednej strony na drugą i po prostu zbierać. Po prostu zbierać. Jeżeli chcecie, oczywiście możecie przy okazji przejąć sobie punkty kontrolne, zawinąć to, co tam się znajduje. Bardzo fajna jest tutaj ta lokalizacja. Jak już uda nam się zebrać tutaj wszystko, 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 możemy też poszukać materiałów w kolejnych tutaj tych lokacjach. W ogóle cały ten teren, począwszy tutaj od tego punktu kontrolnego, czyli ruiny metra, to jest praktycznie jedno wielkie wysypisko, gdzie możemy znaleźć naprawdę, naprawdę ogromne ilości właśnie materiałów. I nie tylko zresztą. Przy okazji mamy kilka punktów kontrolnych, które możemy zająć. Podpowiem tylko, że na chwilę obecną opłaca się zajmować te punkty na najwyższym możliwym poziomie, dlatego że mamy wtedy gwarantowane przedmioty z pięćsetnego poziomu, czyli przedmioty, które mogą, nie muszą, ale mogą mieć dużo lepsze statystyki. Więc też można się zastanowić nad tym, czy, czy sobie przy okazji gdzieś tego tutaj nie zawinąć. Na przykład tutaj mam już drugi, więc wystarczyłoby jeszcze tylko dwa punkty, mamy czwarty do, do przyjęcia. Dodatkowo w momencie, w którym nam się skończy radar, <clears throat> wykrywanie tych przedmiotów, będziemy mogli go sobie bez problemu odnowić, oferując kolejnemu oficerowi trochę zasobów. Jak widzicie, leci tego naprawdę, naprawdę dużo. Oczywiście minusem jest to, że możemy to zrobić tylko raz dziennie, więc po wyczerpaniu tutaj tych materiałów, po tworzeniu tych skrzynek, drugi raz już tego samego dnia tego nie zrobimy. Musimy poczekać na reset i dopiero wtedy można kontynuować te zbieranie. Dlatego też są inne, znaczy dlatego też, są też inne metody zbierania tego sprzętu. Jeżeli już tutaj wyczerpaliście swój limit, to kolejną, kolejnym miejscem, gdzie oczywiście można zbierać sprzęt, są misje.
Dlaczego misje? Dlatego, że każda frakcja ma przypisany do siebie odpowiedni rodzaj sprzętu, sprzętu, znaczy sprzętu tych materiałów rzemieślniczych. I każda misja, jeżeli będziecie ją wykonywać, to oprócz tego, że, że dostaniecie oczywiście doświadczenie, sprzęt <clears throat> i tak dalej, obdaruje Was odpowiednim materiałem rzemieślniczym. I tak, z wygnańców poleci nam albo ceramika, albo tytan. Nie są to małe ilości, wypada tego całkiem sporo. Po prostu robimy misję, pokonujemy przeciwników, zbieramy materiały rzemieślnicze.
If you can hook Isaac into that terminal and get us some intel.
Wierni synowie to stal oraz włókna węglowe. Z hien wypadną nam poliwęglany albo elektronika. Jeżeli natomiast nie jesteście fanami rozgrywek P V E, to zawsze możecie wybrać się na strefę mroku. Tutaj oprócz tego, że z pokonanych przeciwników dostaniemy co nieco tych materiałów, to jeszcze dodatkowo za wyzwalanie tutaj tych punktów, odbijanie tych punktów, dostajemy jako nagrodę. Nagroda ta niestety jest losowa, ale prędzej czy później, jeżeli tutaj troszkę posiedzimy, i tak nazbieramy dużo wszystkich materiałów, więc to akurat nie jest jakiś tam większy problem. Nie są to oczywiście wszystkie sposoby na pozyskiwanie materiałów rzemieślniczych. Wydaje mi się jednak, że są najszybsze, najbardziej efektywne. Można oczywiście wykonywać jakieś inne zadania, można wykonywać projekty, ale czas poświęcony na ich wykonywanie jest niewspółmierny do tego, co dostaniemy. Tutaj to, co pokazałem, przynosi najszybsze zyski, tak? Najszybciej zdobędziemy te materiały w dużej ilości, każdego praktycznie rodzaju, ewentualnie, tak jak mówiłem, z misji, jednego konkretnego, jeśli nam brakuje, uzupełniamy sobie szybciutko, dziękuję, do widzenia. I tyle w temacie, tak? Jeżeli filmik się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej, zostawcie suba. Ja oczywiście zapraszam serdecznie na kolejne odcinki, trzymajcie się, do usłyszenia.